Jak poprawnie podłączyć matę grzewczą? W pierwszej kolejności rozwijamy matę grzewczą. Matę grzewczą, taką jak tutaj, możemy przez przecięcie siatki dopasować do powierzchni o konkretnym kształcie. Siatka pokryta jest warstwą samoprzylepną, dzięki której przytwierdzamy ją do podłoża. Drut wielosplotowy umożliwia nam dopasowanie maty dzięki swojej elastyczności do konkretnych kształtów pomieszczeń. Podczas podłączania maty do termostatu zwracamy uwagę na przewód idący od strony zasilania maty grzewczej. W przewodzie tym znajdziemy przewód neutralny, czyli przewód niebieski, przewód brązowy, czyli przewód fazowy i przewód ochronny. Przewód ochronny należy podłączyć do przewodu ochronnego rozdzielni. Podłączenie przewodów do termostatu wygląda następująco. W gnieździe termostatu oznaczonym numer 1, czyli L1 Load, podłączamy przewód brązowy idący ze strony maty grzewczej. Do gniazda N1, gniazdo numer 2 przy grupie Load, podłączamy niebieski przewód maty grzewczej. Z kolei kolejne dwa gniazda dotyczą zasilania. Przewód N pod punktem numer 3 to przewód neutralny idący z rozdzielni. Przewód L pod numerem 4 to brązowy przewód fazowy idący z rozdzielni. W termostacie znajdziemy także miejsca do podłączenia czujnika temperatury podłogi. Są to gniazda 5 i 6. Biegunowość, czyli kolejność podłączenia przewodów, nie ma znaczenia. Rozpoczynamy podłączenie termostatu. Przewody biegnące ze strony maty grzewczej znajdują się w gnieździe numer 1 i 2. Przewody biegnące ze strony zasilania znajdują się w gnieździe 3 i 4. Czujnik został podłączony do gniazd numer 5 i 6.